Halo, halo, dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i w 53. już odcinku z serii Zagrajmy w LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Mamy od razu moneto kometę, więc bardzo gra nas lubi i daje nam możliwość zarobienia już na samym początku, a to my lubimy. Czekajcie, wybaczcie, że tak strzelałem w przestrzeń przez chwilę, musiałem sobie słuchawki poprawić i tylko jedną ręką tutaj się obsługiwałem. Mogę podlecieć trochę bliżej? O, dziękuję. Tak troszeczkę mi przyspieszenie nie chciało działać. A ta kometa mi ucieka. To nie może tak być, że ona ucieka, więc my ją sobie rozwalimy do końca. O! No daj się rozwalić ty. Kometo. No w końcu. O mój Boże. To było trudne. 53. odcinek, moi kochani. To zobaczymy, ile nam kaski wleci koniec końców, bo dużo. No coś nie możecie trafić pieniążki. No dobra. Mamy wylądować na Supermassive, więc tak zrobimy. Lądujemy, oczywiście, że lądujemy. Słuchajcie, 53 odcinek. I tak sobie ostatnio myślałem, że ta seria jest strasznie wyjątkowa. Wiecie dlaczego? Tak po przekroczeniu 50 odcinka ta seria stała się oficjalnie najdłuższą serią na kanale. No nie było jeszcze tak długiej serii.
And we're in.
FNAF World był chyba najdłuższą serią w 2016 roku, bardzo dawno temu miał 50 odcinków, równo.
If you hadn't noticed, we don't look like we're in the First Order. How are we going to reach the room with the tracker switch?
We're gonna have to sneak into the laundry room and grab some disguises. It's just off the main corridor. Come on.
Jedziemy. No chyba, że liczymy serie fabularne, no to tam było Kurchan Friends, które miało jakieś 89 odcinków, z tym, że ciężko mi to policzyć, bo nie wiem, ile oficjalnie
There's a sweeper in that corridor. We have to take him out.
Won't that create a bunch of noise?
miało odcinków, bo to, że teraz jest 89 na kanale, to nie znaczy, że nie było więcej.
BB-8, do you think you could make us a distraction?
I guess it's worth a try.
Zresztą to tam było takie nieregularne, bo ta seria jakby to była taka, ja miałem wtedy lat 11 i uznałem, że sobie skontynuuję coś, co kiedyś sobie prywatnie nagrywałem i ta seria poniekąd w ogóle miała odcinków prawie 600, ale to takie biadolenie, bo na YouTube ich było około 90, więc to taka seria dość podmatwana z tym liczeniem, ja bym tego nie liczył w ogóle, bo to nie da się tego za bardzo policzyć, bo ja sam nawet nie wiem, o co chodzi i co konkretnie powinienem policzyć, więc najdłuższą serią na kanale, taką oficjalnie już na kanale od A do Z zrobioną był FNAF World, który miał 50, równiutko 50 ładnie odcinków. Ta seria ma już 53 odcinki i jak na razie końca nie widać, więc kurczę, jest to historyczna seria, bo jest naprawdę to najdłuższa seria na kanale. I wcale się nie dziwię, bo kurczę, w tę grę gra mi się właśnie równie dobrze jak we FNAF Worlda. Wiele lat temu, ja naprawdę od wielu lat nie miałem takiej gry, w którą by mi się tak świetnie grało, że ja po prostu siadałem i że kurczę, chce mi się nagrywać na tyle, żeby było dwa odcinki dziennie cały czas. Z FNAF Worldem chyba robiłem to samo, też były po dwa odcinki. Ta gra też była swoją drogą cudowna.
No i teraz mamy LEGO Star Wars The Skywalker Saga, która jest po prostu wybitną grą, naprawdę cudownie mi się w to gra, codziennie mi się w to grać chce i naprawdę nie nudzi mi się ta gra, ona jest naprawdę dobra, jest to wyjątkowa, wybitna gra, więc dobrze, że końca serii nie widać, bo ja sobie mogę tak grać naprawdę długo, dopóki mi się to wszystko nie znudzi, a raczej mi się szybko nie znudzi. Kontynuujmy może, bo tak gadam, rozwalam wszystko dookoła, my się mamy udać za widmową monetką, aby znaleźć grupę. Czekaj, znajdź sposób na wtopienie się w grupę najwyższego porządku. Okej. Mogę mu strzelić w potylicę stąd, czy nie da rady? Da radę. Ale strzeliłem tamtemu. Dobra. Tego trzeba ostrzelać po prostu. No co jest? Czemu blokujesz ataki? No i koniec, nie będę się z tobą, kurczę, tutaj bawił, kolego. Mamy znaleźć sposób na wtopienie się w grupę najwyższego porządku. No to musimy się przebrać, nie? Proste. Cyk, ubieramy się. Ło, kolega! Kolega podszedł tak blisko, że aż nie widzę, co się dzieje. Dostanę może... Nie dostanę. Ale ty się możesz przebrać w korpus. Fajnie by było, jakbyśmy hełmy podostawali, bo jednak bez hełmów to tak... Znaczy w sumie mogą sobie biegać bez hełmów, nie? Ty, jak ty się nazywałeś, co? A, tak się tutaj nie sprawdzi. DJ, no w sumie mam napisane. DJ. DJ to jest ten specjalista, który sobie wyszedł z celi tak po prostu o. Nie starając się nawet jakoś bardzo. Więc DJ to jest taki troszeczkę... To jest taki bad boy. On już w szkole miał problemy, słuchajcie, z prawem i on się nauczył takich rzeczy. Hop, hop, ała, o nie, nic nie widzę. Strasznie trudni jesteście. Nagle macie takie dobre te pancerze, aż dziwne. O, Finn sobie założy hełm. Dobrze. Finn, jak się czujesz z tym, że z powrotem jesteś szturmowcem? Mam nadzieję, że ci z tym dobrze. Dobra, są kolejni. Musimy chyba wszystkich przebrać, tak mi się wydaje, bo dalej mamy to zadanie, że mamy się wtopić w tło, więc przebierzemy wszystkich. Dobra. No, zakładasz to czy nie? Czemu w Finna mam się zamienić? Przecież to sensu nie ma. Może ty będziesz mogła to ubrać. Będziesz mogła. Tego trzeba naklepać szybciutko, raz, dwa. Pięknie. O, jest. Wszystko jest pięknie. To teraz jeszcze byś się ty musiał przebrać. Czemu mi Finna pokazujecie? Przecież Finn nie ma hełmu? Przecież miał. Musieli mu zbić ten hełm.
Dobra, teraz jak się przebrałem za szturmowca, to nawet jakoś szybciej schodzi im to HP. O dziwo. Ej, nie wypadło nic z nich, to niedobrze. I teraz co? Dalej mam się wtapiać w tło? No nie, bo ten DJ nawet się nie może przebierać z jakiegoś powodu. A jak już przebraliśmy Finna i Rose, to teraz by się trzeba było udać za wskaźnikiem, ale wskaźnik nam pokazuje, że mamy być tutaj, gdzie jesteśmy. To nie wiem, o co chodzi. Nie, teraz nas już prowadzi gdzie indziej. Dobra. Teraz biegniemy za wskaźnikiem. Zobaczymy, dokąd nas doprowadzi. Tutaj. O, teraz się już wszystko otworzyło. Nie, nie otworzyło się jeszcze. Aha, super, że jesteśmy tu. A to czemu tutaj mnie prowadzisz, skoro teraz chcesz, żebym szedł tam? Chwila, mam się zamienić w Finna, tak? I co z Finnem? Finn ma iść tam. To czemu nas wskaźników drogi, kochany, prowadzisz tutaj? To tak być nie może, że nas oszukujesz. Dobra, tych się trzeba bardzo szybko pozbyć, żeby nas nie denerwowali. Ej, no nie może być, znowu nas wskaźnik prowadzi tutaj. Czekajcie.
You're not getting away that easy.
No i co? To jest wszystko prowadzone tak, jakby się DJ też miał przebrać. A DJ nie może, bo nam nie wypadają ciuszki z nich. W sensie już teraz z nich, bo już mamy sposób na wtopienie się, tak? O, no nie możesz tego nawet ubrać. Ale oni mogą, bo stracili hełmy. Gra nas troszeczkę tutaj robi w konia, bo zobaczcie, no prowadzi mnie ten wskaźnik, idę za nim i doprowadza mnie do miejsca, w którym nic nie ma. Są drzwi, które są zamknięte. O mój Boże, ale ja jestem cymbałem. O mój Boże. Jak mi powiecie, że tutaj też są drzwi.
The laundry room. We gotta get in fast before the troopers find us out here.
Nie wiem, ale jest kontynuowanie trybu fabularnego.
Aha. Huh?
O nie, nie musieliśmy się nawet przebierać. Super. Myślałem, że to o to chodzi, że mamy się przebrać. Najgorzej.
Look the part. Where are we going?
This way?
Tym się zrobiło na różowo. Ojej. A to wszystko przez tego strażnika. Dobra, przebraliśmy się.
Are you sure these disguises will work?
We'll be fine. Just look casual, but not too casual.
No, ale jak nas Phasma zobaczy, to ona nas od razu rozpozna.
When we get to the room, how long will it take you to get us? No time.
Czemu oni nie reagują? Ojoj, jak poleciał od razu. Rozwalmy im pralnię, żeby im smutno było. Żeby musieli najpierw poświęcić czas na naprawienie pralni, potem na wypranie, potem dopiero na przebranie się, a potem żeby dopiero mogli nas gonić, żeby się dopiero wtedy mogli nami zajmować. Ja myślę, że to naprawdę na pewno tak działa, że jak oni będą mieli rozwaloną pralnię, no to oni przecież nie będą w stanie się nami zająć, prawda? To jest chyba jakby rzecz oczywista. To chyba wiadomo, że to tak działa, prawda? Bo nie będą mieli kombinezonów, bo one są w pralni. No i teraz wszystko będzie działać sprawnie. Biegniemy, słuchajcie, za widmową monetką znowu.
Hello there, Admiral. Can I get the door for you?
Can't believe these disguises worked.
I beg your pardon?
Nothing. Get back to work.
Yes, ma'am.
Dobra, wiem, że już mi otworzyłeś, a ja musiałem to wszystko tutaj dookoła rozwalić.
We're in. I don't believe it. We're in.
Tak, jesteśmy w środku, udało nam się. Congrats. Ciekawe, czy to nie wydaje się w ogóle podejrzane, że ktoś idzie i strzela wszędzie dookoła. Nie mogę się tędy przedostać. Tędy mogę. Rozpocząć poziom. Oczywiście, że tak. Wielka puszka zgnieciona. Rozpoczynamy poziom, kochani. Coś nam się długo to ładuje. To nie za fajnie. O.
Hands up. Drop your weapons now.
I got a deal.
Resistance transports have just launched from the cruiser. Fire.
Ty, kurde, oszuście. Dostał kasę i nas zostawił. Co za człowiek.
Those transport ships are unarmed, unshielded. We don't stand a chance.
Poe. Time to board your transport.
Leia się obudziła. O nie! Ogłuszyła go.
Someone needs to stay behind and pilot the cruiser. May the Force be with you. Always. Mm-hmm.
Poświęciła się.
FN 2187. So good, Dad.
O, mówiłem, że Phasma przyjdzie. Co, bijemy się z nią? Dobrze. Ja ci dam zdrajcę. Ty jesteś zły człowiek po prostu. O nie, musimy się tam do niej dostać najpierw.
Our ride is ready. Come on! Let's grab a TIE fighter and get out of here!
Bierzemy myśliwiec i się wynosimy jak najbardziej, tylko musimy najpierw Phasmę
We can't reach her up there.
We may not have to.
pokonać.
This place looks dangerous enough.
Ale ja nie mam zamiaru się jej bać, nie? Ja tam od razu podbijam do niej.
Use it to our advantage.
Ojej, to była bomba.
Phasma, you know this ship is actually going down.
Dobra, Phasma, daj sobie spokój. Nie mogę do niej strzelać, bo ma pole siłowe. Muszę albo poczekać, aż ona to pole wyłączy, albo się jakoś dostać na górę.
This whole place is falling in on us.
Muszę znaleźć na to jakiś sposób.
It falls on control me.
Ale chwila, bo tutaj mam coś zaznaczone. Co to jest? 1 na 3, okej. Tam jest kolejny. Jest jakiś sposób, żeby się tam dostać? Nie, muszę go tak stąd zestrzelić, tak? Okej, 2 na 3. Jeszcze jeden będzie gdzieś zaznaczony? Tam jest zaznaczony jeszcze jeden.
Standing underneath hanging TIE fighters like that is a health and safety nightmare.
O nie, to mnie bije, tak? Z tego mogę coś zbudować w ogóle, wow. Okej, mogę na to wejść? Mogę. To się dobrze składa, bo musimy tamtego jeszcze droida rozwalić. Dobra. Cyk. O nie! Ty, bo jak on tam spadnie na dół, no nie gadaj. Obróci? Wracaj!
The engineer in me is thinking the Phasma shouldn't be stood right underneath those TIE fighters.
No, wychyl się. No przed chwilą się wychyliłeś. Ja go trafię. Ja go muszę trafić, poczekajcie. Trochę niżej. No nie gadaj, że go teraz nie trafię, bo spadł na dół. O! O! Nie no, nie trafię go teraz. No co za pech normalnie, że akurat tam spadł. Dobra, musimy strzelać do Phasmy.
Her helmet may be tough, but it ain't tough enough to withstand a TIE fighter landing on it.
O, dobrze. Oberwała? Straciła jakiekolwiek HP przez to? Straciła, dobrze. O, ty nie masz wysokiej ziemi, ja mam wysoką ziemię. Znaczy, no nie mam w sumie, ty masz, ale ja sobie dam radę, ty się nie martw o nic.
Hop, hop, hop i cię nie ma. Dobra. No bo musimy kolejny sposób jakiś wynaleźć, nie?
This whole place is falling in on us.
Pytanie jaki?
I wonder if we can get some of it to fall on Chrome Dome.
Czy to jest trampolina? No chyba nie za bardzo. Może z tyłu coś będzie?
You can't hide forever.
Ej, dobra, bo teraz to mam zagwozdkę. Nie wiem w sumie za bardzo, co bym miał zrobić. No tego się nie da rozwalić. Coś z tym na bank. Co to jest? To jest bateria.
Standing underneath hanging TIE fighters like that is a health and safety nightmare.
O mój Boże, Przenajświętszy, mam jej zrzucić taja na głowę. O tym mówił przecież. Dobra. Dawaj, Phasma. Mój Boże, że ja się nie zorientowałem. Jak dobrze, że się Rose w ogóle odezwała. Ej, czekajcie, moje przyciąganie monet powinno przyciągnąć tę monetkę, która jest na górze. Nie przyciągnęło, to nie fajnie.
Hiding like a coward, I see. Actually, I don't.
O, oberwała znowu. Raz jeszcze.
This is only going to get worse for you, traitor.
O nie! I co, myślisz, że tam na ciebie nie zrzucę taja?
None of them leave here. Understood?
There's too many of them.
O, przebiegli na drugą stronę. Myślałem, że będziemy cały czas tam. Ojo, jeszcze, kurde, ten przyszedł. Maszyna krocząca. O, to BB-8!
Stop that walker.
Dobrze, BB-8.
Now! Your insurrection ends here, 2187.
Dobra, ale ty poczekaj, bo tutaj był gdzieś ten robocik, którego miałem strącić. Tam jest. Mogę chyba nawet do niego wejść. Jest! Mam mini zestaw. Już myślałem, że się nie uda w tym odcinku. Że będę musiał to na freeplayu robić, a tu taka miła niespodzianka. Mogę wejść do tego i postrzelać do Phasmy czy coś? Nie, ale mogę zastrzelić... Czy ja to muszę zrobić naprawdę blasterem? To nie działa, jak robię, tak?
Whoa.
Nie, to po prostu nie działa. Mam tu coś zbudować. Nie, to jest osłonka. Osłonka, którą rozwaliłem przed chwilą. To cóż ja mam teraz zrobić? No tu i strzelać do tego pewnie, co? Nie. A może do tego? Tak. Nie, to jest mini zestaw tylko.
Jakby cię tu Phasma pokonać? Nie, to są osłonki. To są osłonki. Phasma. Muszę to jakoś rozwalić chyba. Nie wiem, czy nie mam wejść tutaj na przykład. I teraz to rozwalić. Nie, ale jestem za Phasmą, to nie mogę jej teraz pleców zrobić? Patrz. Nie, ona w ten sposób nie dostaje. Ej, no nie mam kompletnie pomysłu, co ja mam z nią zrobić. Może mam się w BB-8 zamienić. Nie, no. Kurczę. Cóż ja mam teraz O! Osłonka się rozwaliła. Teraz oberwiesz, Phasma. Dobrze. Kolejny sposób musimy wynaleźć teraz. Wszystko się wali, my powinniśmy zawijać z tego statku, a nie się jakąś Phasmą przejmujemy, jak ona sobie i tak tam stoi i się boi do nas wyjść. Przypominam, że najlepszy sposób w grach LEGO na zrobienie czegokolwiek, jak nie wiecie co zrobić, to rozwalenie dosłownie wszystkiego, co stoi wam na drodze. Wtedy bardzo często coś się pojawia, coś wypada. No albo po prostu zbieracie kasę. Co to? O! Prawo, góra, góra, lewo. Prawo, góra, góra, lewo. Dobra, i co nam to daje? O, to w nią przywali. Dobrze! Gdzie trzeba się rozglądać, rozwalać wszystko dookoła, tak często jest. Naprawdę często. Dobra, czy coś tutaj jeszcze mamy z tyłu? Co to? Tutaj stał ten myśliwiec. Nie, myśliwiec stał tutaj. Dobra, no to skoro to nie działa, może tutaj coś będzie. Nie, tutaj nie ma. Tutaj jest wszystko rozwalone. Ej, to zaskoczysz Finn dzisiaj, czy nie? Nie da się drugi raz strzelić tutaj. Nie, oczywiście, że się nie da. Kolejny sposób. Czekajcie. Może Rose ma jakąś magiczną umiejętność, którą mogłaby wykorzystać. A czy tu jest więcej rzeczy do rozwalenia?
To nie działa. To nie działa na pewno. Może z tyłu coś? O! Nie, z tyłu też nic nie ma. Zresztą z tyłu chyba już patrzyliśmy, nie? No to nie jest nic do zbudowania, bo to jest tylko osłonka, nie? Także mogę sobie te osłonki pobudować, a ona to i tak z powrotem potem rozwali. Ale to jej nic nie zmienia. Tego nie mogę użyć drugi raz. Może coś z tym faktycznie, no bo... Zobaczcie. Jest tu takie podwyższenie. Zresztą ten TIE stał tam. Kurczaki. Może mamy, nie wiem, odbić tę bombę jakoś, cokolwiek. Tak trochę lipa, no tutaj się nic nie dzieje, jak ja mam ją pokonać? Już tutaj nic nie ma. Do tego strzelać nie mogę. Nie no, mówię wam, kochani, przecież tutaj już nic nie ma. Widzicie coś? Jeżeli coś widzicie, co jest bardzo oczywiste, no to tak trochę głupio, że ja nie wiem, co mam z tym zrobić, ale no patrzcie, no w tym na przykład się niewiele da zrobić. I to po prostu nie działa, tak? To po prostu nie działa. I z tego się chyba w żaden sposób nie naprawi. No to jakiś parkour tu jest. Nie, no tutaj po prostu nic nie ma. Cholipka. A to co? Ja mam bomby, mogę rzucać bombą, może mam w nią bombą rzucić, ty. Patrz. I tak nie. Ale tak na przykład. A nie mogę nawet tak wysoko bombą rzucić. Może jest tu coś, co mogę wysadzić. Spróbuję to wysadzić, to zapewne nie zadziała. Czy ten poziom zadziałał poprawnie? Bo tu już nic nie ma. O, chyba oberwała. Nie oberwała. Wydawało mi się. To nie fajne.